O Boże. Kolejny dzień w My Summer Car. Siemano, maneczko, moi drodzy widzowie, z tej strony Kmonter, a to jest kolejny odcinek z My Summer Car. Dzisiaj musimy tak naprawdę siać y, rozpierduchę, będziemy robić rozpierduchę i jeszcze nie wiem co, coś się wymyśli. O kurde. Będziemy siać rozpierduchę. Mm. Troszeczkę stuningowałem auto poza odcinkiem. A mianowicie po prostu zmieniłem kierownicę i dodałem świąteczne światełka. Wiem, brawa dla mnie. Ach. Taka codzienna rutyna, napijemy się. Więc tak, najpierw przemalujmy sobie auto w ogóle na biało. Tak będzie ładniej. Dzisiaj, żeby zawieźć Jonesa do miasta, tak naprawdę nie bierzemy Satsumy, bo się nie zmieści po prostu do wana. Znaczy, do, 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 kiełbasy? Zepsute kiełbasy? Przecież to jest dobre jedzonko. This is beautiful food. Dobra, wracając, no to będziemy musieli wziąć Satsumy, ale w takim razie Jonesa weźmiemy kiedy indziej. Jeżeli po prostu e, coś się złego stanie po drodze, to przecież zawsze mogę zresetować grę. Nie, nie ładuj. Y, może kupimy spoiler jakiś? Nie, wiecie co? Najpierw, albo nie, dobra, kupimy przedni spoiler, albo nie. Najpierw zaróbmy pieniądze. Zrobimy sobie delivery jobs u Teimo. Powinniśmy dostać dobre pieniądze za to. Więc weźmy się tak naprawdę do roboty. Macie teraz szybki montaż tego, jak ja robię tutaj delivery jobs. Najpierw szybko. Będę się naprawdę grać jak najlepiej. Dobra. Co? Nieważne, jak się Bo się
Miałem zrobić.
Dobra. O co to? Shopping bag. Kiełbasy. Co te kiełbasy? Ja na to pieniądze wydałem. Dobra. To dzisiaj chyba ktoś będzie siać spustoszenie w mieście. Gotowi? Czy wy jesteście na to gotowi? Auto nie powinno strzelać, ale...
Ohjelman voitti kaikille kansalaisilta riviltä toiselle. Syön rahani päivittäin à la carte.
Jedź. Miłej!
Väli vastike. Koko elämä minä kosketan sinua. Kosketatko minua? Ole minulle joulu. Seuraavan runon meille on lähettänyt Kaapo Enteistöstä.
Sybiksy.
Runon nimi Konvehti.
Ty, ma żonę.
Hei, onks tää nyt se Peräjärve kova jätkä olevina täällä?
Vitun mulkku.
Onks tää, osaaks tää mitään tehdä ja mitä tää tulee tän romunsa kanssa tänne riehumaan? Ei vittu, me en vittu jo. Siis mitä vittua oikeesti, hei? Tuu vittu tänne näyttää tuo saatana sormen, jos sulla on jotain vittu asiaa, saatana.
Moro moro, mitä äijä?
Siema, siema. Ten jest fajny, dobra. Jutro ma być dostawa, więc
Tervetuloa te... Ei kun sinäkö se vaan olitkin.
nakupuję dużo tych zupek. Otwieracz mamy.
Kiitos ja hyvää päivän jatkoa.
Lecimy. Ty! E, e, e! Ty! Dobra, już myślałem, że w moje auto przywaliło. Chyba lekko przywalił, ale nie wiem. O, dycha. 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 Co jest? Dobra. To jest! To jest to, widzicie? dziewięćdziesiąt dziewięć hazardzistów odchodzi przed wielką wygraną. Dobra. Nie, co ja robię? Nie, bo się wyleje. No. Tak na wszelki wypadek biorę jedną trzecią baku. Jakby coś tam... Jakby podczas drogi coś poszło nie, po, nie, nie tak, jak miało pójść.
Kyllä yksi kyrväsyylä.
To jest dycha. Ostatni. O. Ujo, piętnaście. Wiedziałem. Co prawda jesteśmy nadal na minus, ale tu się rozchodzi o emocje. Dobra, słuchajcie. Mm. Jeszcze, jeszcze na odcinka nie kończymy. Właśnie, miałem zrobić... Miały być robione delivery jobs.
Za co ja mam ci płacić, ziomek? Za paliwo. Hmm. A, dobra. Ale nie, to... Hmm. Chyba jeszcze nie dzisiaj. Fish. Ręka? Co wujek robi? Przecież to jest wujek! Wujek! Coś ty mu Teimo zrobił. Aż muszę zrobić tego screena, bo to chyba pójdzie na miniaturkę. Teimo uprowadził wujka. Dobra, robimy, wiecie, to brało się cztery, pięć, sześć. Dobra. Tu robimy kill you. Zwróci się. Dobra. Flip, flap, flubelubelap, flubelibelap, flap. Ej, flip, flap, flubelubelap. Właśnie, co jest w tym sklepie? Ty, van, co tu van robi? Ej, nie, chwila. Wujek przyjechał tu na zakupy. Vanem. Teimo go uprowadził. Słuchajcie. Teimo ma mroczny sekret. Dobra, wiecie co? Ja mam moda, że mogę po prostu poczekać do pewnej godziny, jakiej chcę. To poczekamy sobie. Co tak słabo to auto teraz skręca?
Ctrl T. A, Shift T. Shift T. Do dwudziestej. Dobra, teraz, teraz zobaczycie, dlaczego chciałem tu zostać. Wujek?
Tänään meillä on erikoistarjous kaljasta. Kun ostaa yhden kaljan, niin saa ostaa seuraava samaa hintaa.
Co to właśnie jest?
Hän luuli, että pääsee ampumaan. Pääsee ryykyn kanssa ampumaan hirveä.
Isä poltti puisen veturin.
Ei Ei se mitään semmosia vaan. Minä kysyttiin, hän tulee päällikkö ottaa bensaa
O.
Ei ollut
Osta pois.
Isä sanoi kestää se kuin mies.
Mä sanoin, että no kai se nyt saatana osaa, jos tarvitsee.
Co?
Sitten oli vaan leikki.
Ne kiinni jää
Ihan No ei tarvi
Eikä kukaan toinen mua ohjaa.
Mistä?
Itse pääni lyön kiveen harmaaseen.
Sanoin, että miksi et soita sinne?
A, dobra. Już, już rozumiem chyba.
Veli palas armeijasta.
No miksi et sä mulle sanonut, miten ne pitää laittaa? Sä tiesit, että mä joudun menemään sinne. Sä et mitään sanonut, että tällä ei tarvitse.
Kurde. Muszą być chyba takie same.
kaksitoista euroa mä säästin että ottanut olutta
As.
Ei tullut risti
pari.
O! Coś...
Se raha, mikä meni sitten tukka piti leikkaa.
Isä näytti omansa.
Mistä tiedät?
Coś... Nie wiem, nie rozumiem szczerze tego.
Äiti ei aina jaksa.
Kawa. Beer. Dobra, rób mi fryty. Fryty.
Joskus on hiljaa viikkoja.
Siema. Siema, jak tam idzie?
Lääkärit ne puhumaan.
Też jestem cool, palę papierosy jak wy.
Tekee sitä tahallaan. Täti saattoi sen sairaalaan.
Co zrobiłeś mojemu wujkowi? Dowiem się tego, czy, czy chcesz, czy nie. A teraz W S W S. Ej właśnie, a mogę teraz... Mm.
Pääni lyön kiveen harmaaseen.
Alas kauhi. Älä
Masz.
Ei se
Hmm. A. Patrzcie.
Se oli se hoito mennyt jo.
Mut sä tiesit, kun sä oot mennyt.
No en mä tiennyt silloin vielä, että kiva jää kun menee.
Niin oli, oliko siinä päivällä?
Oli ollut siellä.
Gdzie? Już go słyszę, że jedzie. Szybki jest.
Sota.
Eikö sä sitä unohtanut, kun sä et vaan mennyt?
O, jedzie.
Mä alun perin
Nasz bohater.
viikon päästä kyselen, tuleeko armeijasta mä
Mut et sä sit unohtanut, kun sä et vaan mennyt.
Ei kun se alun perin mä unohdin. Ja sit se oli siellä ollut se
Patrzcie, potrąci go.
Kumpi taika Matti
Kato, jos sano, sano, että tota noin, niin turha
Kurde, uciekł. Wiecie co, to, to będzie na tyle dzisiejszego odcinka. Dziękuję wam bardzo za oglądanie i do zobaczenia. Zostaw łapkę w górę z subskrypcją i do zobaczenia w następnym odcinku. Dzisiaj trochę lżejszy był odcinek, ale jesteśmy w mieście. Jutro jest piątek i czekamy na Delivery Jobs i no co ja mogę powiedzieć? Do widzenia.